Jednym z ostatnich dzieł znakomitego rzymskiego rytownika Giovanniego Battisty Piranesiego, który zmarł 9 listopada 1778 roku, były Vasi, candelabri, cippi, sarcofagi, tripodi, lucerne ed ornamenti antichi. Dzieło poświęcone zgodnie z tytułem zabytkom antycznym, wazom, kandelabrom, cipusom, sarkofagom, trójnogom i innym. I kopie z początku już XIX wieku Piranesiego mają Państwo przed sobą, jednego z kandelabrów, które znalazły się w owym dziele rzymskiego mistrza. Kopia ta stoi na znacznie niższym poziomie artystycznym niż oryginały, natomiast jest dla nas dość interesująca, ponieważ informuje o obecności tego konkretnego kandelabru w Polsce, mianowicie w zbiorach Artura Potockiego. Pewnie to był rodzaj wypożyczenia, ponieważ kandelabr ów znajdował się też zgodnie z opisem, który tutaj widać, w Palazzo Lante w Rzymie. Ale w tym szczególnym dniu, jakim jest Wigilia Bożego Narodzenia, może dość o Piranezji. Chciałbym wykorzystać ową grafikę, żeby przekazać Państwu życzenia, a także żeby zrobić numizmatyczną choinkę. Jako podstawę weźmiemy może tutaj monetę Eukratidesa. Zatem piękna patyna, no i przede wszystkim kształt, który może nam się z pniem drzewa ewentualnie kojarzyć. Motywem, który nieco może przypominać gałązki, są orły legionowe, których znaczną liczbę dostarczają nam monety z Nikai. A zatem niech i one się tutaj znajdą jako gałązki. Tutaj widzą Państwo monety Gordiana III, różne typy z mennicy w Nikai.
Znakomicie do budowania drzewka nadają się monety z terenu Tracji i Mezji, z uwagi przede wszystkim na swą znakomitą patynę. Chociażby tutaj widzą Państwo brąz Antoninusa Piusa z Philippopolis. Niech on się tutaj również znajdzie, kontynuując piękną zieleń patyny monet z Philippopolis. Mają tutaj Państwo świetny przykład monety dwujęzycznej z Apollonem na rewersie, na awersie Domicjan. Może Apollona dajmy. Także Philippopolis, znów Antoninus Pius, tym razem Dionizos na rewersie. I żeby pozostać w tym samym znakomitym odcieniu zieleni, a także wprowadzić bóstwo związane ze zdrowiem, którego wszystkim życzę, Markianopolis i tutaj akurat Heliogabal z babką Julią Mezą, a na rewersie Glykon, uzdrowicielski wąż. Z Markianopolis możemy wziąć jeszcze takiego Heliogabala. Piękna zielona patyna i przedstawienie Tyche. No, myślę, że można już zacząć pracować nad gałązkami. A zatem pozostańmy wśród monet z obszaru Tracji i Mezji Dolnej. I tutaj właśnie do Mezji Dolnej sięgnijmy i oto drobne brązy Gordiana III z Nikopolis. Przepraszam, nie Gordiana III, tylko Septymiusza Sewera z Nikopolis ad Istrum. Z przedstawieniem kolejnego ważnego bóstwa dla Rzymu w III wieku, mianowicie Sarapisa.
Nawiązanie do Herkulesa, czy też Heraklesa, według nomenklatury greckiej. Ciekawy mały brąz z Nikopolis z portretami i Septymiusza Sewera, i Julii Domny. Dalej pozostajemy w Nikopolis. Mamy tutaj kosz z darami różnymi. Tutaj mamy księżyc i gwiazdę. Mamy byka. Wciąż ta sama mennica. Wciąż Septymiusz Sewer. Tutaj sama legenda. Nikopolit, czyli Nikopoliton pros Istron. Pozostańmy. A, widzą Państwo, że w jednym z ostatnich filmów był Pomponiusz. Tutaj akurat Mela zaznaczyła dzisiaj swoją obecność. Przejdźmy jednak do następnych monet. Nikopolis z Hypnosem na monecie Gety. Kolejna drobna moneta Gety z trójnogiem. Znów Geta z tej samej mennicy z symbolem Zeusa Jowisza orłem i z panterą, która z kolei wiąże się z kultem Dionizosa. I Nikopolis na górze niech nam zwieńczy Karakalla. Motyw Sarapisa znany już z monety jego ojca Septymiusza Sewera. Tu z kolei widzimy Hermesa. Niech Hermes, Bóg między innymi handlu, też nam numizmatykom sprzyja. I na górze niech pojawi się też ładnie spatynowana moneta, na przykład z Deultum, z delfinem. To akurat moneta Maksymina Traka.
Przydałoby się nasze drzewko również czymś przyozdobić. Do tego chciałbym wykorzystać kilka denarów, ale także innych monet, w tym monet greckich, z wizerunkiem Heliosa, Sola, ponieważ 25 grudnia, zanim stał się Dniem Bożego Narodzenia, miało to miejsce decyzja owa, że Boże Narodzenie będzie przypadać na 25 grudnia, zapadła dopiero w połowie IV wieku. Otóż wcześniej obchodzono tego właśnie dnia Dzień Narodzin Niezwyciężonego Słońca, Dies Natalis Solis Invicti. I w 274 roku ów dzień świętem państwowym uczynił cesarz Aurelian, zatem niech i on się zjawi na naszym drzewku w postaci Antoniniana z wizerunkiem owego niezwyciężonego słońca. Ale Sol pojawiał się już często także na monetach wcześniejszych, chociażby na denarach tutaj Heliogabala, tutaj Karakalli, tutaj z mennicy w Laodycei Septymiusza Sewera i wreszcie w postaci tej pięknej monety w mennictwie Sewera Aleksandra. Mamy znakomite przedstawienie Heliosa, czyli łacińskiego Sola. Ale wcześniej pojawiał on się nam w mennictwie greckim, chociażby tutaj na drachmie z Mylasy, zależnej od Rodos, co wyraźnie widać w kształcie tej monety, w jej wizerunku z różą na rewersie i z Heliosem na awersie, ale jeszcze lepiej widoczny jest Helios na tej hemidrachmie z samego Rodos. Rodion na rewersie. I tutaj umieśćmy wyżej owego Heliosa. Może niech on nawet nam wieńczy nasze drzewko. Chociaż na zwieńczenie przydałoby się tutaj coś innego, mianowicie jakiś odpowiednik gwiazdy betlejemskiej, ale o tym za chwilę. Na drzewku dobrze wyglądałyby również złote bombki, a najlepiej będą nam tutaj pasować monety już bizantyńskie, chociażby ów Semissis Justyniana Wielkiego z Wiktorią na rewersie. Może Wiktorię tutaj zostawimy. Jeśli chodzi o Semissisy, Tyberiusz II, Konstantyn i tutaj mamy wreszcie symbole stricte chrześcijańskie, mianowicie krzyż na globie. Jest to nie byle jaki krzyż, krzyż mocy. Niższe nominały Tremissisy Anastazjusza z Wiktorią na rewersie, Justyna II z tą samą stałą ikonografią, Justyniana II, także z Wiktorią. I jeszcze niech zjawi się na naszym drzewku Konstans II. Ciekawy tremissis z podwójnym biciem. Trochę po stronie prawej mamy mniej tej kolorystyki złotej, więc niech będzie jeszcze solid tegoż samego Konstansa II. I nasze drzewo już jest prawie gotowe. Jeszcze przydałaby się gwiazda betlejemska.
I tutaj proponuję ze względu na kształt brąz Serratus Antiocha VI. Akurat ze słoniem na rewersie, który może nam się kojarzyć z mędrcami ze wschodu. Więc niech on tutaj się pojawi, a jako ogon owej komety olbijski delfinek. Akurat ciekawy typ z tchy, z napisem, z legendą dosyć trudną do jednoznacznej interpretacji. Ale nie będziemy dzisiaj interpretować bardzo precyzyjnie naszych monet. Dzisiaj czas na świętowanie i życzę Państwu w tych świątecznych dniach zdrowia, spokoju, wytchnienia, możliwości obcowania z pięknem, pięknem przeżyć, ale także pięknem monet w końcu. Jest to kanał numizmatyczny. Wszystkiego dobrego.